Zawdzięczamy ten sukces, że o Wejherowie w Warszawie będą niestety musieli usłyszeć. To zasługa oczywiście piłkarzy naszego klubu wejherowskiego Gryfu i to za to bardzo im serdecznie dziękujemy, bo tak jak w bezpośredniej rozmowie z panem prezesem rozmawiałem, to życzeniem było jego, żeby był finał Pucharu Polski Legia Gryf Wejherowo. No niestety los powiedział, że nie tak ma być i myślę, że Legia przyjechała po raz ostatni w sensie pucharowym tych rozgrywek, że przegra w Wejherowie i potem w Warszawie też im nie będzie za lekko z naszymi zawodnikami i Gryf przejdzie dalej, na to liczę.
Bardzo się cieszę. Oczywiście 50 tysięcy zostanie przeznaczone na działalność klubu, czyli na drużynę seniorów. Wiadomo, że z tych pieniędzy też będziemy musieli dołożyć troszeczkę do drużyn młodzieżowych, gdyż następną dotację dostaliśmy troszeczkę mniejszą niż w zeszłym roku, jednak w sumie dostaliśmy 80 tysięcy. No i tu nie ukrywam, jest to na pewno suma większa i myślę, że przy okazji tego całego sukcesu klubu, myślę, że ta współpraca na przyszłe lata będzie wyglądała bardziej owocnie. Tutaj już odbywa się to, także z tego się bardzo cieszę. Wszystkie materiały reklamowe, które otrzymaliśmy tutaj od Urzędu Miasta, będziemy je zarówno pokazywać w Pucharze Polski, przy meczach w Pucharze Polski, jak i w trzeciej lidze. Będą wywieszone banery, będzie logo Wejherowa na wszystkich plakatach, na zdjęciach, na folderach. Także w taki sposób będziemy promować, myślę, że jak dotychczas. Także tutaj się nic nie zmienia.